Przygotowałem 41 najlepszych detali, które mogliście przegapić w teaserze drugiego sezonu Wednesday. Zaczynamy od sceny na lotnisku, w której Wednesday przechodzi przez punkt kontroli bezpieczeństwa. Jej wygląd zmienił się od pierwszego sezonu, bo porównując te zdjęcia używa teraz innego makijażu, a włosy mniej opadają jej na boki twarzy. Lotnisko, z którego chce wylecieć, znajduje się w Stanach Zjednoczonych. Widać to na przykład po skrócie TSA na mundurach pracowników, który oznacza Organizację Bezpieczeństwa Transportu powołaną po zamachu z 11 września. Według teorii fanów Wednesday próbuje polecieć do swojej babci, która pojawi się w tym sezonie. Poprzednio wspominano o niej, że za czasów młodości podróżowała po Europie i okradała tam ludzi, więc może zamieszkała na starym kontynencie na stałe. Druga opcja jest taka, że bohaterka chce polecieć do miejsca, w którym uwięziono Hyde'a, aby go uwolnić, co podpowiadała ta inna, kilkusekundowa zapowiedź od Netflixa. Tłumaczyłoby to, dlaczego Wednesday próbowała wejść do samolotu uzbrojona jak do walki. Tyler, czyli Hyde, nie był złym człowiekiem i łączyło go z Wednesday coś więcej, a zbrodnie wykonywał wbrew swojej woli, bo był kontrolowany przez Thornhill, czyli Wednesday ma powody, żeby go uwolnić. W plecaku Wednesday była rączka i krem do opalania, który nie spodobał się kontrolerowi, dlatego że mogła w nim być na przykład substancja wybuchowa. Co ciekawe, krem spakowała dla siebie rączka, o czym Wednesday nie wiedziała. Pod ubraniem Addams schowała kastet, czyli broń na palce do walki wręcz. Paralizator, gaz pieprzowy, samurajski nóż, nunchako, czyli metalowe pałki połączone łańcuchem, cep bojowy z kolczastymi kulami, dwie maczety i dwa małe noże wojskowe, toporek i kolejne nunchako chowane w bucie. Zauważcie, że buty Wednesday są na platformie, być może dlatego, że Jenna Ortega ma 155 cm wzrostu. Buty podwyższające to nic nowego w Hollywood i zakłada je też Tom Cruise mierzący 170 cm. Rodzina Addamsów jedzie do Akademii Nevermore, którą widać w tle. Ciekawostka jest taka, że chociaż akcja dzieje się w Stanach Zjednoczonych, to zdjęcia nakręcono częściowo w Rumunii, a ten zamek możecie odwiedzić w miejscowości Busteni. Jednak będziecie rozczarowani, dlatego że na żywo wygląda dużo gorzej. Na potrzeby serialu rozbudowano go cyfrowo o wieże i dachy, których kolor zmieniono na ciemno-szary. Poza tym klimatu dodaje jeden z neogotyckich dachów, który wygląda na zniszczony po uderzeniu pioruna. W tym roku szkolnym do Wednesday dołączy Pugsley, czyli jej młodszy brat. W serialu minął tylko krótki czas wakacyjnej przerwy, ale niestety drugi sezon nakręcono dopiero po 3 latach, co bardzo mocno widać po tym, jak zmienił się aktor grający młodego Addamsa.
Teaser zdradził, że Pugsley, podobnie jak jego wujek Fester, kontroluje elektryczność. Spodziewam się, że ich moce nie będą jednak identyczne, bo dla przykładu Wednesday posiada mocniejsze i bardziej mroczne wizje jasnowidzenia od swojej mamy. Na ten moment nie wiadomo jeszcze, jakie moce posiada Gomez, ale w odcinku specjalnym Scooby-Doo potrafił chodzić po ścianach. Miasteczko Jericho, obok którego znajduje się szkoła Nevermore, nawiązuje do biblijnego Jerycha. Tamto miasto było rządzone przez pogan, ale przybysze, czyli Izraelici, zdobyli je i nawrócili. Podobnymi przybyszami są teraz Addamsowie, zwłaszcza Wednesday, która odkrywa sekrety miasta i na swój sposób je naprawia. Na dachu auta leży spakowana wiolonczela, na której Jenna Ortega nauczyła się grać kilka utworów specjalnie do scen z pierwszego sezonu. Czarne bagaże są Wednesday, a pozostałe Pugsleya, który nosi zwykły mundurek, bo nie ma uczulenia na kolorowe ubrania, tak jak ona. Plakaty na drzwiach pokoju Wednesday pokazują, że stała się lubiana w akademii. Wszędzie są rysunki z jej twarzą, tutaj ktoś napisał „Kochamy cię”, a na plakacie z Enid można przeczytać skrót „Najlepsze przyjaciółki na zawsze”. Wyżej jest obrazek Wednesday ze szpadą, nawiązujący do sceny szermierki z pierwszego sezonu. Aktorka ćwiczyła wtedy osobiście walkę szpadą i później zagrała ten pojedynek bez pomocy kaskaderów. W pokoju Enid i Wednesday trwa impreza, a plakaty na drzwiach mogły oznaczać, że uczniowie przyszli przywitać Wednesday, co jak widać chyba jej się nie spodobało. Mężczyzna, który został zaatakowany w tej scenie, wygląda jak lokaj Addamsów. Mimo że leży w ciemności, to widać, że jest wysoki, a jego ubranie i fryzura pasują dokładnie do tej postaci. Co więcej, okulary na asfalcie nie są jego, tylko napastnika i mogą później pomóc go odszukać. Lecące pszczoły nawiązują do tego, że Wednesday była zapisana do kółka pszczelarskiego. W tej scenie przyciągnęła je różowym dymem, a za nią na ziemi leży jakiś człowiek, którego one atakują. Niektóre zapachy i feromony potrafią przyciągać owady, ale nie znalazłem środka chemicznego takiego jak ten różowy dym, który potrafiłby przywołać pszczoły na taką skalę. Co ciekawe, pszczelarze używają dymu, ale po to, aby uspokajać pszczoły, a nie zmuszać je do ataku. Logo na jej koszulce to kwiat z napisem Ofelia i małą literą N, jak Akademia Nevermore. Jest to odniesienie do internatu o nazwie Dom Ofelii, w którym Wednesday mieszka. Wygląda na to, że uczniowie Akademii będą rywalizować ze sobą według domów, tak jak w Harrym Potterze. Imię Ofelia odnosi się do dziewczyny z Hamleta Szekspira, która przed swoją śmiercią zbierała kwiaty, co było jednocześnie mroczne i delikatne, czyli w stylu Wednesday. Innym nawiązaniem może być siostra Mortici ze starych filmów, która miała na imię Ofelia, a jej supermocą było hodowanie kwiatów na głowie.
Zakneblowana Wednesday ma czarne łzy i siedzi przy stole z upiornymi lalkami, które albo ją uprowadziły, albo są tylko kolejną wizją w jej głowie. Po chwili Wednesday się uwalnia i grozi jednej z lalek, która jest opętana. Zapowiada się, że ten sezon będzie taki, jak Jenna Ortega mówiła w wywiadach, że tego by chciała. Czyli pojawi się więcej strasznych i brutalnych scen, a mniej wątków romantycznych. Jeśli zastanawiało Was, co jest w tej największej skrzyni, to była tam opętana lalka, którą wcześniej widzieliśmy tutaj. Najdziwniejsze jednak jest to, że Wednesday z jakiegoś powodu dała ją Enid w prezencie i powiedziała, że lalka ma prawdziwe ludzkie włosy. Nie wiem jak wy, ale ja bym taki prezent wyrzucił przez okno. Znalazłem też informację, że te lalki powstawały 70 lat temu i były często używane jako manekiny w wystawach sklepowych. W drugim sezonie ponownie zobaczymy park rozrywki, czyli świat pielgrzyma w miasteczku Jericho. Ale tym razem są w nim podobizny założyciela miasteczka, który wygląda bardziej jak ten potwór, którym się stał, gdy w pierwszym sezonie wrócił do życia. Ciekawe, że mieszkańcy po wydarzeniach z finału zamiast wykreślić go ze swojej historii, to zrobili z niego jeszcze większą atrakcję niż wcześniej. Rodzice Wednesday, czyli Gomez i Morticia, tańczą, co nawiązuje do tej sceny tanga z filmu Rodzina Addamsów 2 z 1993 roku. Nowego dyrektora szkoły zagra Steve Buscemi, po tym jak poprzednia dyrektorka została śmiertelnie otruta. Fani mają teorię, że to Addamsowie wstawili go na miejsce nowego dyrektora, aby zadbał o bezpieczeństwo ich dzieci. Niektórzy podejrzewają nawet, że może on znać sekrety Addamsów albo być członkiem tej rodziny w przebraniu, o czym Wednesday na początku nie będzie wiedzieć. Tarcza zegara i te mechanizmy podpowiadają, że Wednesday poluje na kogoś ukrywającego się w którejś wieży zegarowej w budynku szkoły. Teaser jest tak zmontowany, żebyśmy myśleli, że w tamtej scenie szukała tej postaci. Na pewno to ktoś zły, ale nie wydaje mi się, że będzie największym wrogiem w tym sezonie. Jeśli miałbym zgadywać, kto nim zostanie, to obstawiłbym kogoś nowego z rodziny Addamsów, dlatego że Wednesday w teaserze mówi: tam gdzie zdarza się mord, zawsze kręci się jakiś Addams. Ta mała blizna pośrodku rączki została jej po tym, gdy zraniono ją pod koniec pierwszego sezonu. To, że Wednesday nie zdjęła jej później szwów, może oznaczać, że rączka jako zombie nie potrafi się w pełni regenerować, czyli bez tych szwów rana by się otworzyła. Wystraszona mina Pugsley'a mówi, że patrzy na kogoś, kogo się boi, a rodzice próbują go przed nim chronić. Jak widać, przyjechała nawet policja i być może to jego będą chcieli zatrzymać. Wujek Fester w wannie to nawiązanie do sceny z Rodziny Addamsów 2, kiedy kąpiąc się został porażony prądem.
Co więcej, tym razem w serialu ma wystąpić też Christopher Lloyd, który kiedyś wcielał się w wujka Festera w rodzinie Addamsów. Może i teraz zagra kogoś z tej rodziny, a skoro nie ma go w teaserze, to pasowałby na wroga lub kogoś ważnego, kogo twórcy na razie ukrywają. Poza nim inną ukrywaną aktorką jest jeszcze Lady Gaga. Wednesday idzie w nocy na cmentarz. Posąg kruka przed nią jest podobny do tych z gabinetu dyrektora, a oznacza strażnika między światem żywych i umarłych. Z kolei aniołowie po bokach to przewodnicy oświetlający drogę, którzy przypominają o życiu pozagrobowym. Wednesday odwiedziła grób kogoś z rodziny, ale na pomniku brakuje imienia. Dopisek niżej oznacza spoczywa w słodkich objęciach śmierci, co brzmi jak napis na grobie dziecka lub młodej kobiety. Sporą zmianą jest to, że babcia Wednesday nie wygląda już jak stara, zdziwaczała wiedźma z filmów o rodzinie Addamsów. Tym razem twórcy dodali jej sporo szyku i elegancji. W tle za nią widać cmentarz, a w teaserze słychać słowa, że każda rodzina ma mroczne sekrety, czyli na pewno opowie ona Wednesday historię ich rodziny. Bianca to syrena z Akademii Nevermore, która rzuca właśnie na kogoś urok zmuszający go do zrobienia tego, czego ona chce. Tyler stoi w więzieniu i patrzy prawdopodobnie na Wednesday, która, jak już mówiłem, będzie chciała go uwolnić. Morticia przegląda notes, w którym wszędzie napisano słowa czarne łzy i pośrodku narysowano kobietę. A chwilę później widzimy Wednesday z czarnymi łzami i jej spojrzeniem w górę, oznaczającym, że ma akurat wizję. Skoro pojawiają się u niej czarne łzy, to możliwe, że jej moce wymykają się spod kontroli. I teraz wiem już, że ta scena z lalkami też była wizją, bo czarne łzy pojawiają się w ich trakcie. Co jednak groźne, ona w swoich widzeniach może być narażona na niebezpieczeństwo. Morticia, która też jest medium, ale słabszym, mogła zapisać w notesie to, co zobaczyła o Wednesday lub o kimś z rodziny, komu przydarzyło się kiedyś to samo. Uwolniony Hyde biegnie przez budynek w stronę Wednesday, ale nic jej nie robi. Ta dwójka raczej będzie mieć ze sobą sojusz, a może nawet ona zacznie go kontrolować miksturami, tak jak robiła to Thornhill. Na tym ujęciu magiczny ptak podpalił budynek na dole, a po lewej ze sceny patrzą na to ludzie. Poza tym wydaje mi się, że te wszystkie kropki na dole to publiczność pod sceną. Próbowałem dopasować to miejsce i kolory do któregoś budynku ze świata pielgrzyma, ale to chyba zły trop. Jak widzicie, trochę rozmazana Enid stoi za kratami, bo może została zamknięta dla jej i dla innych bezpieczeństwa, dlatego że zapadła noc, a ona jest wilkołakiem. O tym, że jest ciemno, wiadomo ze słów Wednesday, która mówi do swojej mamy, że nie musi się martwić, bo najlepiej pracuje jej się w ciemności.
Jeśli zdziwiło Was, dlaczego teaser nie pokazywał Xaviera, to Netflix nakręcił drugi sezon bez niego, po tym jak kilka kobiet oskarżyło go o napaść. I to taką napaść, o jakiej pomyśleliście. Z kolei na pytanie, dlaczego drugi sezon został podzielony na dwie części, można odpowiedzieć na dwa sposoby. Po pierwsze, dzięki temu o serialu będzie głośno przez dłuższy czas, co poprawi jego oglądalność. I po drugie, Netflix wycelował w czas przedszkolny i później w ten rozpoczynający szkołę, dlatego że w sklepach pojawi się dużo ubrań, zeszytów i innych rzeczy na wyprawkę, które będą miały logo Wednesday, a to przyniesie im dodatkowe pieniądze. Jeśli oglądaliście ten film do końca, to możecie napisać w komentarzu Wednesday. Dzięki, że byliście i do usłyszenia.